Yo, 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 to ja, wasz Riddick i witamy na naszym serwerze. Oto pierwszy odcinek, w którym będziemy przedstawiać jedne z naszych miast, a ich pierwsze to jest po prostu pierwsze miasto, w którym pokażemy budynki, wasze budynki oraz inne ciekawostki na tym właśnie mieście. Żeby nie było tego mało, mam dla was także małą niespodziankę i jest ze mną jeden mały gościu, który jest zaproszony przeze mnie właśnie do nagrania tego filmiku, a jest nim Kolorowy 02. Brawa wszyscy!
Yo, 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 yo! Witam was wszystkich serdecznie.
Kolorowy będzie mi pomagał opisywać budynki i ogólnie tak. No w tej chwili widzicie spawn nasz piękny, w którym się denerwujecie, gdy padacie. Ktoś pada, nie ma broni, nie ma niczego, to co miał w ekwipunku i później narzekają tutaj wszyscy, bo ten, bo ten, bo tamten. No z przodu, jak widzicie, jest cała nasza, że tak powiem, elita adminów. Oprócz tego są jeszcze moderatorzy, VIPy i tak dalej.
Tak. I zwykli
Sama, no dokładnie, sama nasza nasz spawn wygląda, jest tak mniej więcej podzielony na, choćby by to powiedzieć, różne rodzaje terenów, jakie możemy spotkać, czyli mamy tam zimę, dżunglę i tak dalej, co nie kolorowy?
Tak, tak. Chodź, może pokażmy pierwsze, bo dużo ludzi właśnie ma problem z tym, bo sklepy zostały przeniesione.
No właśnie, no też jest dobrze to, no sklepy właśnie są tutaj poprzenoszone.
Chodź. W tym miejscu właśnie są podzielone dla VIP-ów shopy i dla zwykłych graczy. Zwykle gracze nie potrafią wejść tutaj do tych sklepów, ale my tutaj wejdziemy. Są tu ceny tańsze niż w zwykłym shopie dla graczy. Tutaj mamy właśnie bloki.
Epickie przejście.
Tak. Tutaj widzicie, są bloki wszystkie, jakie na razie tutaj są. Ja tego shopu nie robiłem, więc ja tych bloków nie ustawiałem.
No ale mniej więcej widać o co kaman. No po prostu można tutaj kupować różnego rodzaju materiały, tylko po prostu akurat w tym wypadku trzeba być VIP-em.
Tak. Tak. Tu chyba, no i tańsze są. Tu chyba jest
Tutaj mamy te po prostu kolorowe. Tu mamy miecze, łopaty i tak dalej.
zbrojownia, ale tego chyba w zwykłym shopie nie ma, chyba. Chyba. Tu jest jedzenie, dobra, tam jedzenie.
Tam jest żarcie na zwykłym sklepie, zaraz zobaczymy.
Tak, są ceny droższe, to na pewno.
No po prostu niektóre itemki są, niektóre ich nie ma, niektóre są po prostu droższe. No tutaj mamy bloki,
No a tu są tu.
które są no dokładnie te same <clears throat> co w poprzednim dla VIP-ów, tylko po prostu ich cena się różni, są po prostu wyższe.
A i nie ma właśnie sprzętów, czyli mieczy itp. itd.
No właśnie, są jedzenie i tak dalej, ale nie ma możliwości zakupu uzbrojenia. Dobra, wychodzimy z naszego spawnu.
Tak, tu naprzeciwko.
No oczywiście tutaj regulamin i tak dalej, <clears throat> które warto poczytać.
Tak. Tutaj też
No i jak wiadomo, widzimy,
są informacje do kupna moderatorów itp. Itd.
pierwsze to jest oczywiście tutaj <laughs> mój skin, trochę się bawiłem. Niestety Aventus raz mi już go próbował zniszczyć, no ale udało mi się go odbudować. Dostałem za to niezły opieprz. Mamy całe, to jest chyba kula obserwacyjna czy coś w tym rodzaju.
Gdzie ty jesteś? Aha, tam biegasz. Tak, to jest centrum obserwacyjne. Tutaj sobie można wejść.
Mamy swoją aleję pixel art, <laughs> mamy poniacze, czyli Applejack.
A, mój poniak.
Jak?
Tak.
Budowane przez kolorowego, ja! Czyli mamy Applejacka
Tam jest Rainbow Dash, ale Rainbow Dash była zielona, dlatego włosy ma zielone, bo nie wiem, któryś z adminów to zalepił.
oraz Rainbow Dash.
Co jeszcze?
Daltonista! Ale to nie było. Dobra, no mamy też inne, <laughs> mamy Obelixa, mamy Mario, Duszka, Spacmana, SpongeBoba, tu no, mamy całego naszego pięknego, zarąbistego, choć nie wiem, kto usunął mu dredy, bo miał dredy zombie.
No właśnie też nie wiem, kto mu usunął dredy. Tu jest Steve, ale ten Steve to... No, Steve. Tak.
Kij Stephen. Mamy puchary, mamy nawet cygaretę LM, papierosa, żeby nie było.
Tak. Papiera.
Tutaj jest od kolorowego... Co to jest od kolorowego? Już nie pamiętam.
To jest moja galeria handlowa.
A, galeria handlowa. No, piszę, piszę.
Ale tutaj nic nie ma. I właśnie tutaj jedynie co można, to sobie za darmo zenhancować bronię.
No, widzę właśnie, są tutaj, jak widać, w jednym miejscu umieszczone stół do enhantowania.
Jest to, bo tu było dla...
Widzę, że na muzyczkę można sobie pograć.
Mam zamiar tutaj... Tak.
A, pięknie. Nuta zarąbista.
Tak, ja zamierzam tu zamontować sobie ten...
No ogólnie nie ma to, miałem, z tego co wiem, to miało być chyba jakieś przystosowanie, ale jednak zrezygnowano z tego.
Ale... No miało zastosowanie, miało.
No tutaj <laughs> mamy, no to budowane przeze mnie, to jest coś w rodzaju lunaparku, czyli baseny, zjeżdżalnie i coś takiego. No tu mamy poziom pierwszy, basen, prysznice i jacuzzi. Możemy przejść sobie wyżej.
Tak.
To jest jeszcze nie do końca ukończone. Tutaj mamy inny basen ze zjeżdżalnią i
Oj, to... Aha, tak to widziałem, dobra.
w zasadzie nie wiem, co to jest. Coś tam budowałem, mam jakiś spływ, no coś takiego.
No, a to tu u góry chyba...
Aha, no właśnie, tu jeszcze można wyjść do góry, to jest takie no dosyć prowizoryczne. Tu powinno być jeszcze jeden basen, który się tu znajdzie i jest to tylko zrobione na razie tylko dlatego, żeby można sobie zjechać tutaj spłynąć w zasadzie rurą na dół, yeah!
Aha. Ta ruła jest
Płyniemy na dół!
Ta ruła jest tak fascynująca!
To po prostu epic.
Adrenalina skoczy.
Yo, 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 to je takie epicki, że to jest masakra.
Yeah, epic!
Małe lama.
Dobra, ja płyniemy. Normalnie wybudowaliśmy to w sposób niesamowity. Mój projekt.
Au, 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 au.
Starałem się zrobić to tak, żeby nikt nigdzie nie utknął. Raczej się to udało, no ale chociaż mogłem powiększyć tę drogę, bo się wali głową o sufit, no ale to jest dobre.
Największą, ta druga.
Będę Dobrze, wychodzimy stąd. <clears throat> Zostawimy otwarte, bo jest dzień. Jest tu jeszcze zjeżdżalnia dla łódek, taka specjalna z takim jumpem.
Tak.
No, ale nie będziemy tam zjeżdżać, bo trochę to zajmie nam czasu, a mamy go ograniczony.
Nie będziemy jechać.
<laughs> Najlepszy epic też mojego projektu ESP, czyli Ochotnicza Straż Pożarna.
Tak.
Z zajebistym, <laughs> że tak powiem, radiowozem. Yeah!
Radiowozem.
Znaczy, o, znów pomyłka, o, fail, ale znaczy tym, ze strażą pożarną. Z wozem strażackim, dokładnie.
Tak, twoja...
Nie wiem, co mi tam ten radiowóz cały, tutaj zjeżdżałem sobie na linię.
Ja zaleczyłem, powiedziałem. <laughs> Radiowóz.
Nie, bo wspomniało mi się tak, jak ty wtedy mówiłeś.
Radiowóz.
No. O, wychodzimy kolorowej.
Tak. Tak,
Tutaj mamy... To co to jest? Cytadela. Cytadela de Zioka. Czy coś tam.
tak, to jest...
Lawa, tak dalej. Tutaj była <laughs> działka od kolorowego, ale kolorowy uznał, że to ma do bani i wybudował sobie gdzieś inną. Mamy wyspę Ryszarda.
Tak. Tak, ładna, epicka wyspa.
No chyba jedna z lepszych. O kurwa, czanki mi się nie ładują. Sorki, czanki mi się nie ładują.
Tak, tak, tak. O, to jest mojego projektu i też Ryszarda, tak, park.
Chwila, chwila, zaraz to naprawię. No, tu jest park. No trochę się czanki nie ładowały, ale mamy tu tutaj jakąś wysepkę.
Tak.
Mamy różnego rodzaju drzewka, fontanna i tak dalej.
Są też posegregowane ładnie są.
No ogólnie jest to fajne. No tutaj, jak widzicie, ogólnie się chyba kapniecie, że to są wasze działki.
Działki, działki.
Które budynki są no niedokończone lub masakryczne, że tak powiem, no jakieś szałasy z drabinkami, o przykładowo.
Masakryczne.
Nie wiem do kogo to należy, nawet tutaj się wejść w zasadzie nie da.
Nie da się wejść.
Nie da się wejść. No nie wiem kto to wymyślił.
Ktoś zrobił drzwi, a
Chyba ktoś zrezygnował z gry, bo sam się zablokował.
to jest dom, za które też szałas.
Tutaj mamy działkę Klaudii. No ogólnie przypomina to jakiś dom, <laughs> tylko że brak okien.
Tak.
Brak jakichkolwiek okien.
O.
Tutaj mamy jakiś wieżowiec, blok, też okien prawie że wcale. Nie wiem, jak ludzie mogą żyć bez okien, no ale dobra.
Ale tu widzimy, gdzie okna poszły, na szklarni.
No tak, w zasadzie to chyba szklarnia jest coś w rodzaju. Choć nie wiem, czemu ludzie... O, przepadłem. Masakra. Albo gdzieś była dziura.
To nie są całe okna.
No, a przez to się to przepaść?
Nie wiem, czy nie używają.
No nie wiedziałem.
Teraz da się, no, jak ktoś tu ma zboże, no to wiesz, jak.
Ale to jest po prostu chyba jakiś ten... oszczędność, żeby nie dawać całych. No znów przepadłem. Dobra.
Tak, chyba.
Co jest w środku domu może nie będziemy pokazywać, ale tutaj jest dosyć z prostych materiałów, ale nawet ładnie zrobiony domek. W środku, no raczej w środku to bardziej szałas, bo widzę, że tu drabinki są.
No, coś tu jest, ale mało tego jest.
Ale nawet jak masz szałasa z drabinkami, no można się to uznać, bo z zewnątrz wygląda dość tak ok. Co jeszcze mamy tutaj fajnego? To w zasadzie tutaj mamy dość tak ładną, to wygląda jak jakaś ferma czy coś w tym rodzaju, amerykańska.
Tak, ale też ładnie. Tu jest dom, też jest niezgodny z prawami fizyki, bo on się <laughs> praktycznie lata w powietrzu,
To jest chyba coś w rodzaju grzyba.
ale powiem, pomysł był. Mały dom.
Dobrze, nie będziemy wchodzić do środka. <clears throat> Mamy tutaj też, no tutaj mamy nasz jakiś taki też ładniejszy domek. W zasadzie nie wiem, co to jest, ale akurat tego sprawdzimy wewnątrz.
To jest od Pytusa akurat.
A, no to mamy domek od Petusa, chyba były. Ale tu ma ciemno.
Były.
Tutaj chyba był jakiś telewizor czy coś w rodzaju tego.
No on tu mu...
Jakiś balkonik. No niestety opuszczony, pewnie jest na sprzedaż.
Tak, nic tu nie ma. Nie wiem. Nie powiem.
A jak nie, to się go sprzeda albo zrobię sobie po prostu działkę. Mamy tutaj arenę, Biedronkę. Tutaj jest arena, gdzie <laughs> ludzie się walczą i nabijają kasę.
Biedronka, tak.
Wchodzimy może do Biedronki. No jest tu regały, tego typu skrzyneczki, w których w zasadzie nic nie mam.
Strzałka, tak.
To jest tylko do wyglądu kasy i tak dalej. Tutaj mamy... Jak to się w zasadzie nazywa? Aha, centrum.
Tak, to już.
Centrum. Tu są teleporty, chociaż to nie jest aktywne, bo już na spawnie mamy. Więc nie ma co wchodzić.
Tak, właśnie.
Tu jest dom Aventusa.
Tak, tu jest.
W środku no, pewnie nie jest nic fajnego. Tu jest w zasadzie mój dom. W ala chińskim stylu, mniej więcej taki zrobiony w nowoczesnym chińskim stylu. Ale nic też zbytnio ciekawego tam w środku nie ma, po prostu to wybudowałem. Tutaj widzę nawet ja, powstał jakiś nowy budynek.
Tak, tu jak się będziemy teleportować do pierwszego miasta chyba, to tutaj się będzie pokazywało. Jeszcze nie wiem, co to jest dokładnie.
Aha. No bo nie wiem, nie było mnie przy budowie tego, więc nie jestem.
Pytus buduje, tak, to Pytus.
Tutaj mamy kowala.
Kowal.
Mamy także jakieś dodatkowe takie jak TNT. Wasze inne nowe działki.
Tak, tak.
Fajne jeziorko.
Oaza Ryszarda.
Nazwa serwera, Strefa Przymierza.
Oaza. Oaza.
Inny domek, no tu chyba jest jakaś rozbiórka. A nie, to chyba tak ma być.
Nie, to jest dom od admina Maxiora, tak, tak.
Aha.
Też ładny. Takie pomyślane domy.
Aha, no tak. No tutaj mamy po prostu skrzyneczki.
Tak.
Pochodnie.
Co tu się... Aha, to mi się trzeba kiełbasa.
I tak dalej. Tutaj <laughs> domek z liści. Bo to nawet domkiem na drzewie nie można nazwać. Ale dobra. Ktoś tam sobie coś wymyślił.
Tu dom jakiś
Wasze inne działeczki, które możecie sobie pomóc. No w zasadzie w pierwszym mieście to jest chyba wszystko. No tutaj jest
Nic tu praktycznie nie ma.
basen. Basen, tego też jeszcze nie widziałem.
Co to jest? Ja też nie, szczerze powiedziawszy.
Zobaczymy zaraz, co jest w środku. Tam mamy kopalnię.
Chodź do środka.
Ma tu, jest tu gdzieś w ogóle wejście?
W budowie. Chodź, jest droga.
Aha, w budowie. Zobaczymy, o co kaman w ogóle z tym. Kto to buduje w ogóle?
Nie wiem właśnie.
Nie jest napisane.
Pierwszy raz to widzę.
Recepcjonista.
Chyba Barcin to buduje.
Ktoś ma jakiś pomysł, jak najwyraźniej. O, to chyba coś w rodzaju basenu olimpijskiego czy coś. Enderman.
Tak, ale widzę basen.
O, <laughs> tutaj niewykończone. No, w zasadzie budowa.
Tu są prysznice, tak, tak.
Mamy prysznice. Pewnie damsko-męskie.
Pewnie tak.
Kolorowe jest zobacz.
Sorki.
Podium. Nie, to jest trampolina. No w zasadzie to jest jeszcze nieukończone, więc nie będziemy tego opisywać. Zobaczymy, co później z tego będzie.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Ej, czy kolorowy...
Tak.
Dobra, aha, bo już nic, już nic, kapam się. No i w zasadzie to jest wszystko, jeżeli chodzi o pierwsze miasto. W kolejnym odcinku zobaczycie drugie miasto, czy będzie jakiś gość. Nie wiem, na pewno nie będzie to kolorowy, bo nie będę go zapraszał do każdego odcinka, bo to by było troszkę bez sensu. Nie wiem, może będę sam. Może uda mi się zaprosić innego admina. Może nawet jeżeli któryś z graczy, że tak powiem, na serwerze naszym, więc w zasadzie mówię do was, uda się uzyskać w jakiś sposób przychylność mnie samego, a jeżeli, żeby ją zdobyć, to się dowiecie, bo dam wam znać na samym serwerze, to może nawet będzie odcinek którymś z was, ale
O.